Organizujemy to dla integracji mieszkańców. To nie jest taki duży festyn, to jest mały piknik, gdzie mieszkańcy nie tylko się bawią, ale też integrują się i sami tu pracują, sami robią.
Bo właśnie tak ma wyglądać piknik sąsiedzki, wspólna praca i wspólna zabawa.
Co ciekawego robimy przede wszystkim jest jak zawsze stół sąsiedzki, czyli coś dobrego dla każdego. Przy tym stole są mieszkańcy, ale jak również instytucje, które nas wspierają, właśnie i policja, i PCK. Będzie pokaz i rękodzieło i mamy cały czas muzykę, oprawę muzyczną zespołu Nowe Życie, a jesteśmy na zaprzyjaźnionym terenie szkoły 22 w Biskupicach, gdzie dzieciaki mogą skorzystać i z boiska, jak również z placu zabaw.
Ale bycie sąsiadem to również dawanie wsparcia. Tak sąsiedzkość rozumieją biskupiczanie. Podczas pikniku zabrzańskie PCK zrobiło niespodziankę rodzinie z niepełnosprawnym chłopcem.
Matka jednego z dzieci tu niepełnosprawnych zwróciła się do nas o udostępnienie takiego rowerku rehabilitacyjnego. Jest to rowerek rehabilitacyjny pozyskany w ramach zbiórki odzieży do pojemników pecekowskich na terenie miasta Zabrze. Korzystanie jest czasowo nieokreślone, czyli póki będzie mógł jeździć, póki mu się będzie podobało, to będzie nim jeździł.
Dla rodziny Kamila, który od urodzenia cierpi na porażenie mózgowe czterokończynowe, to ogromne wsparcie.
To jest taka forma rehabilitacji, bo on jednak będzie ćwiczył te nogi, będzie jeździł, jednak będą w ruchu, nie? Nie to co na wózku.
I jak sobie radzicie?
No musimy jakoś radzić. <laughs>
Teraz będzie łatwiej.
Tak, teraz będzie na pewno łatwiej.
Łatwiej też dlatego, bo mogą liczyć na wsparcie całego środowiska. Tak właśnie jest w Biskupicach.